Jesień to doskonały moment, żeby posadzić cebulę. Podziękują one nam za to wiosną, kiedy rozkwitną pięknymi kolorami. Podczas metamorfozy ogrodu najważniejsze jest, żeby mieć wszystko pod ręką. Ja nie biegam po sklepach, tylko robię zakupy online na Allegro. Tam znajdziecie wszystko do ogrodu, od narzędzi, przez rośliny, aż po dekoracje. Pamiętajcie, że cebule są różnych rozmiarów. Należy je sadzić tą strefą korzeniową do dołu. Najlepiej, aby cebulę posadzić na 3-4-krotność jej wysokości, tak żeby podczas wzrostu nie przechylały nam się te kwiaty. Czyli duże cebule, takie jak ta, sadzimy na około 15 cm głębokości. To jest czosnek Globmaster. Mniejsze cebule narcyzów możemy sadzić na około 7-8 cm pod ziemią. Jeszcze mniejsze cebule, na przykład cybulice syberyjskie, sadzimy na głębokość około 5-6 cm. Tulipany, w zależności od wielkości cebul, sadzimy na około 7-8 cm pod ziemią. Fajnie jest, jak cebulę grupujemy kolorystycznie, w jednym miejscu sadzimy ich kilka sztuk. Wtedy ten efekt kwitnących kwiatów w grupie jest naprawdę przepiękny. Ja tutaj dobrałem kolory białe, niebieskie i fioletowe, tak żeby one pasowały do ogólnego zarysu ogrodu.